Fitness. Uważność w nadmiarze potrafi być zabójcza. Obecność parzy, jak brodzenie w szronie, paruje strefa komfortu. Ostatni schron, ostatnie schorzenie, dal jest bliska, co tu odpycha, spocona głowa w piachu na pustyni, mroźne słońce, biały szum w uszach. Nie zamawiałam tych dźwięków. Więc własna nieszczelność nuży, potem kinetyka, zbyt miarowe kroki, wystawanie u celu, zgrzyt w łokciach przy podnoszeniu codziennych wyborów. Puste dynamo, silnik w siłowni wysiada. Just in time. Już biegnie, goni, prędzej, ustawiasz myśli jak konspekt, żeby zdążyć wszystko przed czasem pędzi. Skąd wiesz, co się przyda, gdy nie wiesz, jak się skończy, więc chwytasz chwilę. Absolutny hit, kultowe modele na lato czy lata, wygodne, popularne w nowoczesnej odsłonie, jak watę upychasz wrażenia i nic nie wybucha. Taki piękny weekend, należy coś zrobić. Choć ciało bezwładne i nie pamiętasz już twarzy, to bezsens, tak bez namiętnie, gdy wolno trzeba oddychać bez przerwy. Sandbite. Ugryźć dźwięk, żeby ładnie i żeby nic. Nie powiedzieć, powiedzieć, kontrolować tempo, wyzwolić vibe ze stron i strun głosowych, skrócić sens do esencji. Tło nie jest pożądane, zazwyczaj rozprasza. Say it loud. Wyprzedaż sloganów z podsumowaniem pozycji, krótki komunikat, chwyta za gardło udane wzruszenie. Po obejrzeniu wszystkich wschodów i zachodów biel staje się ulubionym kolorem. Czerwień staje się ulubionym kolorem. Kolor staje się ulubionym kolorem. Jeśli nie masz koloru, to wstyd.